Założyłem sobie kanał, żeby robić wideorecenzje, bo teraz dużo debili robi kurwa wideorecenzje i się nie da oglądać, a ludzie to oglądają. To niech patrzą mi na moje. Będę recenzował grę Minecraft Yogbox. To jest taki dodatek, on dużo rzeczy dodaje. Można sobie pozmieniać teksturę paki jakieś. A zaczniemy grę w nowym świecie, żeby nie było, że oszukuję, nie. <laughs> Będziecie pisać, że cheater. A! No. Nazwiemy świat Nowa Mama 4000, żeby było śmiesznie. I klikamy OK. Ja wam powiem, pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, kolega mi mówił, to wiem, to trzeba zrobić sobie dom. Będzie wszyscy zjedzą. O, mam jakiś nóż fioletowy. Nie wiem. Dom pierwszy musi być zrobiony szybko, bo zaraz będzie noc na naszej wyspie. Tu jest kompas na tej grze nowej. On nam pokazuje, gdzie jesteśmy. I coś fioletowego jest, na nas skacze. Ale słodkie. Podobno słyszałem, że jest dużo rzeczy. Nie tak jak w waszych głupich starych wersjach 1.2.3, 1.2.2.7. Mamy różowe creepersy? No to wygląda, wylądowałem na wyspie gej. To jest samotna wyspa. Nie ma nic dookoła. Dziwny jest ten nowy świat. Dobrze, to przeżyjemy bez niczego innego. Żyjemy sobie sami, niepotrzebne nam są ludzie, niepotrzebne nam są chleby, niepotrzebne nam są drewna. Co to? To jest taka książka. Już wiem, kolega mi tu mówi z boku. I tu... O kurwa. Można robić rzeczy takie. Ma się wszystko opisane. Wow. Ale to fioletowe to nie wiem, co to jest. Nie? Nie, o tak. No i będzie mnie biło. I muszę to zabić. A co to jest, nawet nie wiem. I na mniejsze. No nie. Zielone kulki jakieś. Nic nie rozumiem. Nic nie rozumiem. Ja nie wiem, jak w to możecie grać. Takie gówno. Nie wiem, żartuję.
Musimy mieć więcej ziemi na nasz dom. No. <clears throat> Ja nie wiem, dlaczego jest jakaś wyspa, w ogóle jest jakieś rekiny są, jakieś delfiny. Ja nic nie wiem. Te różowe to o co chodzi? To jest. Coś mi zabiera serduszka moje. Szybko, respawn. Co? O co chodzi? Ej, niech mi ktoś powie, co one robią. Ej! Nie wybucha, on mnie... On strzela. Co? Jak? Co? Ej! Wracamy do gry. Kurde, się zdenerwowałem. Oj. Jeszcze raz. Za dużo klikam. Śmiał ze mnie. Kurwa jebany. Ja pierdolę. Kurwa! Co to jest za typek? Co? Wezmę sobie to. Nie, to. Done. Zobaczymy, co to jest. Tego jeszcze nikt mi nie mówił. Są jakieś kwiatki. I ja je mam. No kurwo jedna jebana! Ja pierdolę! No. I zajebałem go. Teraz już mnie nikt nie będzie klikał. Teraz już wiem, jak mam się nie postępować. Teraz wiem, trzeba twardą ręką, nie ma co się trzaskać. Oni są różowi, ale są twardzi. Sami widzieliście zresztą. Biłem go nożem, znaczy tą książką. Biłem go ziemią. Czemu jest taka dziwna ziemia? O, książka moja. Jak się wchodzi tu? O, tu. Musimy sobie przenieść. Co to za takie skrzydełka na dole? O, może... O. O.
I mamy dom pierwszy. On nie jest najwytrzymalszy. Ja sobie zrobię tutaj okno. A tutaj sobie zrobię drzwi. Zrobię sobie schody na dach. Tutaj obok. Jakby mnie ktoś gonił, to mogę skoczyć na dach. Ej, nikt mnie nie dopadnie. Ale tych różowych to... Co to konik? Konik? Co będzie? Co jest konik? Ha, zabijemy konia. Nie galop. Nie, ale nie wiem, co się dzieje. Zaznaczają mi się jakieś psy na moim kompasie. Nie ma żadnych drzew. Nie ma... Ta gra jest jakaś niedorobiona. Nie ma nic, tylko jedna wyspa. Nic. Robię sobie piwnicę w domu. Może. Tylko... Albo kanalizację. Kibelek! <laughs> No. Ojej. No. Mogę sobie zrobić dach. Większy. Nie wiem co teraz. Nie wiem, a może te różowe mam wszystkie zabić? A tam też płynie. I utopił mnie. Teraz to spróbujemy. Nie. Tak. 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 Gdzie on jest? Kurwa się. A co to jest za trawa? Jak ja wyglądam? <laughs> Jak wieśniak. <laughs> No. O, mam go. I co chuja dostaniesz, a nie zajebiesz mi. To jest wyzwanie.
W tej grze się często chyba umiera. Ale wszystko możemy sobie... Domek nam zostaje. Ziemia nam zostaje. Wszystko możemy sobie zakopać. Ja nie wiem, tu jakieś siekiery miały być, jakieś młotki, jakieś rzeczy, a tu są tylko jakieś różowe gnoje, kurwy, kaczki na wodzie, ziemia i co? I co, mam coś poskakać, kurwa? Co takie gry sprzedaje, co? Zacinają jeszcze. Mam słaby komputer chyba. Wow, można mu uciekać szybko. Ona wtedy mnie pobije? Nie! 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 Dobra. Już nie.